7 luty, piątek i kolejne spotkanie ze Słowem Życia. Zapraszam. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii mamy wspomnienie tej okrutnej śmierci Jana Chrzciciela, ale mamy też powiedziane, co się stało przedtem i dlaczego w ogóle do niej doszło. Mianowicie sam Herod, który zdradził swoją żonę z Herodiadą, miał w ten dzień jakąś ucztę, później gdzieś tam dalej. Najpierw wtrącił Jana do więzienia za to, że w ogóle śmiał wytknąć mu ten błąd, śmiał wytknąć mu złamanie tego prawa, no bo jak ktoś taki jak Jan mógł to zrobić komuś na takim stanowisku jak Herod, więc go wtrącił do więzienia. Później miał tą ucztę, o której już powiedziałam. Cieszyli się, bawili, grali. I córka tej Herodiady miała taniec. Tym tańcem Herod się tak zachwycił, że powiedział takie słowa. O cokolwiek poprosisz, to ci uczynię. Herodiada po pytaniu córki, co mam mi uczynić, poprosiła o głowę Jana Chrzciciela. I wiecie, samo w sobie to nie jest aż takim jakby zbiegiem, bo Herodiada po prostu zrobiła to w formie zemsty. Ale tutaj skupmy się na postaci Heroda, bo w tej Ewangelii mamy powiedziane, że Herod, mimo że jakby no po jego zachowaniu było widać, że on może, nie wiem, Jana Chrzciciela tam nie lubi, to za mało <laughs> powiedziane, że gdzieś tam chce się na nim wyżyć, uważa go za swojego przeciwnika, wroga. Nie do końca tak było. Jest tutaj powiedziane, że Herod, mimo że jakby nie mówił tego oficjalnie, nie pokazywał, on szanował Jana. On uważał, że jest on świętą osobą. On się trochę liczył z jego słowami, mimo że nie chciał ich wykorzystać w swoim życiu. Mimo że nie miał na tyle odwagi, żeby dokonywać jakichś zmian. Jest nawet powiedziane, że w momencie, w którym dostał taką wiadomość od córki Herodiady, zasmucił się, bo nie chciał wcale zabijać Jana. To było w formie tylko takiego, no damy go do więzienia, bo co on mi tu będzie gadał. I wiecie, jakby ta Ewangelia bardzo tak mnie też dotyka, dlatego że, wiecie, jakby tu nie chodzi o Heroda tylko. Tu chodzi o nas samych. Wiecie, co zrobił Herod, jaki popełnił błąd? Że mimo, że on nie chciał żyć tym złem, o którym mówi właśnie ta Ewangelia, nie chciał popełnić jakiegoś morderstwa i tego typu rzeczy, za jego rozkazem się to dzieje. On chciał żyć jakoś lepiej, ale bał się zmian. Czyli Wynikiem tego morderstwa, tego kompletnego zła w jego życiu było to, że nie chciał zmienić swojego życia. I wiecie, kochani, to jest mega istotna informacja dla nas. Bo jeśli myślisz, że będziesz się zachwycał Słowem Bożym i to wystarczy, no to historia Heroda ci mówi, że nie. On się też zachwycił tym, co mówił Jan. Dla niego to było ciekawe. On go lubił słuchać. I jeśli jesteś teraz i zachwyca cię Słowo Boże, nawet może przychodzisz do Jezusa, ale nie chcesz się codziennie zmieniać, nie chcesz tego, co usłyszysz, wprowadzać w swoje życie, to wystarczy gram zła. A ten taniec córki Herodiady był tym gramem zła, który później zasieje spustoszenie w twoim życiu. Bo on przez to, że dał się wkręcić w tą zabawę, popełnił grzech cudzołóstwa. Później się super upił, bawił na imprezie, powiedział słowa, że cokolwiek chcesz, to ci uczynię. Doprowadziło to do morderstwa Jana Chrzciciela. Widzicie, że zło wchodzi małymi krokami do naszego życia. Ono się wdziera przez jakieś małe coś. Coś takiego, co powiesz, to nic takiego. A jeśli to zrobię, to się nic nie stanie. Jeden raz. Jeśli do tego dojdzie to, że nie chcesz codziennie zmieniać swojego życia, to stanie się to, co z Herodem. Zło zrobi spustoszenie w twoim życiu. I to jest święta prawda. Wiecie, wiara jest piękna. Możemy się nią zachwycać, radować. Możemy się cieszyć tym wszystkim, pięknym słowem, które jest totalnie aktualne, żywe, święte, prawdziwe i radosne momentami, naprawdę. Ale kochani, tak jak już wspominałam wiele razy, to nie jest powieść, to nie jest książka historyczna, przygodowa. My tego nie mamy czytać i mówić, ło, o, ale się teraz dzieje. Mają imprezę, ktoś tam tańczy. Kochani, Ewangelia, Pismo Święte jest po to, żebyśmy chcieli zmieniać coś w naszym życiu. Słowo Jezusa nie jest wypowiedziane po to, żeby się nim zachwycać tylko, bo mamy się nim zachwycać, ale nasz zachwyt ma prowadzić do działania. Bo jeśli będziemy w ciągłej chęci zmiany, będziemy chcieli codziennie na nowo się nawracać, zachwycać Słowem Bożym, żyć Ewangelią, przyjmować sakramenty, wszystko będzie szło w właściwym kierunku. Ale gdy przymrużymy jedno oko, gdy zostaniemy na czytaniu Pisma Świętego i zachwycaniu się nim i tylko tyle, to zostanie książką historyczną.
A szatan się wedrze do naszego życia, do twojego życia, do mojego życia i zacznie robić takie rzeczy, że ciężko będzie się wykręcić. Zatem chciałabym wam życzyć tego, żebyście nie zostali na tym miejscu, w którym teraz siedzicie w formie słuchacza, tylko konkretnie, codziennie zmieniali swoje życie. Bo szatan czyha i przez małą rzecz może naprawdę rozwalić życie. A tego nie chcemy. Więc zachwycajmy się Słowem Bożym, uwielbiajmy je, cieszmy się nim i chciejmy prowadzić do tego samego, o czym mówi Pan Bóg. Czego życzę wam i sobie. I życzę wam również dobrego dnia. Trzymajcie się.